Cześć, nazywam się Ola, jestem dermokonsultantką Skin and Beauty by Super-Pharm i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić gotową pielęgnację na zimę zawierającą retinol. Pierwszym etapem takiej pielęgnacji będzie demakijaż i pierwszy etap oczyszczania. I przygotowałam dla Was olejek z marki Caudalie, który dogłębnie, ale bardzo delikatnie oczyści Waszą skórę oraz pomoże Wam zmyć makijaż. Drugim etapem będzie oczyszczanie za pomocą delikatnej i łagodzącej pianki marki Clarins, która w łagodny sposób doczyści Waszą twarz i będzie stanowiła kompleksowe oczyszczanie twarzy. Trzecim etapem będzie serum z retinolem. Zima to idealny czas, aby wprowadzić retinoidy do Waszej pielęgnacji, które są niezbędne, jeżeli chodzi o prewencję przeciwstarzeniową, a także wspomaganie walki z trądzikiem. Aby zadbać o Waszą barierę hydrolipidową, zaproponowałam dla Was produkt z marki Biotherm. Jest to ceramidowy krem, który odżywia i regeneruje Waszą skórę, szczególnie w czasie zimy. I ostatnim elementem takiej pielęgnacji podstawowej jest krem z S P F-em. Jest to wysoka ochrona i przygotowałam dla Was bardzo delikatny i lekki S P F marki Lancome. Aby dopełnić Waszą pielęgnację o odżywienie i dodatkowe nawilżenie, proponuję maskę marki Clarins, która zawiera masło mango.